Witaj, droga duszo. Weź głęboki oddech. To chwila tylko dla ciebie, święta przestrzeń stworzona z miłości, światła i boskiej intencji. Pozwól sobie poczuć delikatną obecność aniołów wokół ciebie. Są tu i teraz, szepcząc słowa pocieszenia, budząc twoją duszę na coś, co musisz usłyszeć, na coś, co twoja intuicja mogła już próbować ci powiedzieć, ale coś ignorowałeś ze strachu, zmęczenia lub roztargnienia. Dzisiaj przesłanie aniołów ma inny ton. Ton pełnej miłości, czujności. Przychodzą nie po to, by straszyć, ale by obudzić. Aby przypomnieć ci o czymś, co zostało porzucone, zapomniane, ale co pilnie potrzebuje zostać dostrzeżone, odczute, stawić czoła i przede wszystkim uzdrowione. Energia otaczająca to przesłanie jest intensywna, a zarazem głęboko kochająca. To duchowe wezwanie, przypomnienie, że w twojej podróży jest coś, co musi zostać przyjęte, uznane i przemienione, zanim powróci z większą siłą. I tak powróci. Bo tak właśnie działa wszechświat, w swojej nieskończonej mądrości, wielokrotnie prowadzi nas do tych samych punktów, aż będziemy gotowi przekroczyć je ze świadomością, miłością i wiarą. Dlatego przyjmij tę chwilę z otwartym sercem. Odłącz się od rozproszeń świata zewnętrznego. Poczuj wibrację anielskiej obecności otulającą twoje ciało, umysł i ducha. Jesteś bezpieczny. Jesteś prowadzony. I jesteś gotowy. Są chwile w życiu, kiedy czujemy, że coś się powtarza, wzorce emocjonalne, cykle relacji, dawne niepewności, wspomnienia, które myśleliśmy, że już przezwyciężyliśmy. I właśnie w takich momentach anioły zbliżają się z większą intensywnością, ponieważ wiedzą, że nasza dusza stoi u progu wielkiej transformacji. Dzisiejsze przesłanie pochodzi z wyższych sfer, przekazywane przez anioły, które obserwują każdy krok twojej ścieżki z głębokim współczuciem. Wiedzą, że stałeś w obliczu wielu wewnętrznych walk, że starałeś się zachować równowagę nawet w obliczu tak wielu prób. Ale wiedzą też, że jest coś, być może niedokonany wybór, niezagojona rana, zignorowane wezwanie, co wkrótce powróci z siłą.
I nie jako kara, ale jako szansa. Anioły chcą, żebyś zrozumiał, wszystko, czego unikamy w sobie, wszystko, co odkładamy na później, wszystko, co zamiatamy pod emocjonalny dywan, w końcu powraca. Nie po to, by nas ukarać, ale by nas uwolnić. To, co ignorowałeś, mogło kiedyś być drobne. Ale teraz, gdy energie świata się rozszerzają, a twoja dusza jest w trakcie przebudzenia, ta sama energia może pojawić się z intensywnością i wymagać działania. Czy to decyzja, której unikałeś, przebaczenie, którego nie otrzymałeś, prawda, której nie chciałeś zobaczyć, anioły mówią, teraz nadszedł czas. Zostaniesz ponownie wystawiony na próbę, ale nie dlatego, że poniosłeś porażkę, ale dlatego, że teraz masz więcej siły, więcej mądrości, więcej świadomości, by ostatecznie stawić czoła tej sytuacji. Nie jesteś sam. Anioły są z tobą, wspierając twoje emocje, kierując twoimi myślami i dodając ci odwagi. Mówią, bądź świadomy. Bądź czujny. To, co było ignorowane, powróci i tym razem zostanie przemienione. Ukochana istoto światła, słuchaj sercem. Nadchodząca energia to energia duchowego ratunku. Anioły pokazują ci stary cykl, który próbowałeś zakończyć, nie doświadczając go w pełni. Być może ze strachu przed bólem. Być może dlatego, że nie czułeś się gotowy. Być może dlatego, że wierzyłeś, że sam czas wszystko uleczy. Ale prawda jest taka, że niektóre uzdrowienia wymagają naszej obecności. Naszego poddania się. Naszej odważnej konfrontacji. Dzisiejsze przesłanie aniołów ujawnia, że jest coś uczucie, wspomnienie, lekcja, co porzuciłeś, ale co teraz powraca, by stawić mu czoła. A to może się objawiać na wiele sposobów, jako powracający związek, powtarzający się kryzys emocjonalny, decyzja wymagająca zdecydowanego stanowiska, wewnętrzna prawda, która prosi o wysłuchanie. Możesz doświadczać niewyjaśnionego niepokoju, wyrazistych snów, powracających starych uczuć, a nawet ponownego nawiązania kontaktu z ludźmi z przeszłości. Wszystko to jest częścią wielkiego ruchu duchowego, wezwania duszy do pełni. Aniołowie mówią, to, co teraz powraca, nie po to, by ranić, lecz by uzdrawiać. Ale uzdrowienie wymaga obecności, światła, prawdy.
Wyobraź sobie, że stoisz przed starożytnymi drzwiami. Były zamknięte od lat, być może przez całe życie. Ale teraz masz klucz. A anioły są u twego boku, gotowe, by przejść z tobą przez to, co jest poza nimi. Tak, może pojawić się ból. Ale jest też wyzwolenie, jasność i nowy poziom świadomości, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie osiągnąć. Chcą, żebyś wiedział, jesteś silniejszy, niż myślisz. I wszystko, na co unikałeś patrzenia, twoje traumy, twoje zranienia, twoje trudne wybory teraz powraca, by przyjąć je z miłością i mądrością. Nie bój się. To, co nadchodzi, to błogosławieństwo przebrane za wyzwanie. A kiedy pozwolisz światłu przeniknąć do najgłębszych zakamarków, twoja duszo, wydarzy się coś wspaniałego, będziesz wolny. Wolny, by prawdziwie kochać. Wolny, by żyć autentycznie. Wolny, by stworzyć nową historię, bez duchów przeszłości szepczących ci do ucha. Aniołowie pytają, spójrz na to, co powraca. Nie uciekaj. Nie ignoruj tego. Jesteś gotowy, by przekroczyć. Uzdrowienie jest bliskie. A wraz z nim nadejdzie nowy cykl lżejszy, jaśniejszy, bardziej zestrojony z tym, kim naprawdę jesteś. Droga istoto światła, w tej właśnie chwili twoje anioły szepczą, że wkrótce nastąpi objawienie. Ale to objawienie nie przyjdzie z zewnątrz. Pojawi się w tobie jako wspomnienie, uczucie, jasność, która wcześniej wydawała się niemożliwa. Czy czułeś już ten ruch, to uczucie, że wszechświat próbuje ci coś pokazać? Że wokół ciebie są znaki, zbiegi okoliczności, które nie są zwykłym przypadkiem? To jest ten moment. Jesteś prowadzony do rozpoznania cyklu, który musi się zamknąć, portalu, który się otwiera, prawdy, którą trzeba wypowiedzieć, najpierw do siebie, a potem do świata. Aniołowie proszą cię o zaufanie. Nawet jeśli wszystko wydaje się rozpadać, nawet jeśli stare emocje powracają, nawet jeśli ludzie z przeszłości pojawiają się ponownie, przynosząc zamęt. Każdy szczegół jest częścią boskiej orkiestry. Nie zostałeś zapomniany. Nie jesteś karany. Jesteś przygotowywany.
Wyobraź sobie, że jesteś polerowany jak drogocenny kryształ. Każde powracające wyzwanie jest częścią twojej duszy wołającej o światło. Każdy powracający stary ból jest zaproszeniem, by w końcu zostać przyjętym z miłością. A aniołowie zapewniają, przejdziesz przez to. A kiedy ci się uda, coś w tobie całkowicie się odnowi. Zbyt długo starałeś się być silny. Powstrzymywałeś łzy, łykałeś słowa, udawałeś, że to nie boli. A teraz wszystko powraca. Bo nadszedł czas, by czuć. Naprawdę. Bez masek. Bez pośpiechu. Bez strachu. Anioły widzą twój ból. Widzą to wspomnienie, które wciąż boli, żal, który skrycie nosisz w sobie, strach przed powtórzeniem tych samych błędów. Ale mówią, nic nie poszło na marne. Wszystko służyło ci wzmocnieniu. Teraz spójrz odważnie na to, co powraca. I zobacz, nie jesteś już tą samą osobą. Ta rana może teraz zostać uleczona. Ten wybór może teraz zostać dokonany mądrze. Ten cykl może teraz zakończyć się pokojem. Może potrzebujesz napisać niewysłany list. Pomodlić się szczerze. Porozmawiać szczerze ze swoją duszą. Albo po prostu płakać, oczyścić się, uwolnić. Wszystko to jest częścią procesu. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Anioły są tutaj. Teraz. I zawsze. Dzisiaj otrzymałeś głębokie przesłanie. Kochające ostrzeżenie od aniołów, to, co było ignorowane, powraca, ale jesteś gotowy. Gotowy, by stawić czoła, przyjąć, uleczyć i przekroczyć. To święty moment w twojej podróży. I masz bezwarunkowe wsparcie aniołów na każdym kroku. Nie uciekaj przed tym, co powraca. Patrz z miłością. Witaj z wiarą. Krocz z ufnością.
Przed Tobą światło, wyzwolenie i odrodzenie. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, polub ten film, udostępnij go komuś, kto potrzebuje go usłyszeć i zasubskrybuj kanał. Razem zbudujmy silną, przyjazną i pełną światła wspólnotę duchową. A jeśli czujesz to w sercu, rozważ wsparcie tego dzieła darowizną Super Thank You do $20. Twój wkład pomoże nam przekazywać przesłania od aniołów większej liczbie osób na całym świecie. Niech anioły otaczają Cię miłością i opieką, dziś i zawsze.